Cześć wszystkim bardzo serdecznie, Paweł z tej strony. Dzisiaj zagrajmy w grę, w którą już kiedyś grałem. Jest to gra o nazwie Big Bass Splash, bardzo popularna gra. Tylko wiecie co, dzisiaj zacznę trochę inaczej, a mianowicie zacznę od kupienia darmowych obrotów. Za 300 zł otrzymamy 10 darmowych obrotów. A ja przypominam tymczasem, że jakbyście również chcieli zagrać w tą grę, zostawię link w opisie, polecam to zrobić, ponieważ dla nowych graczy oferowane darmowe kręcenia oraz środki bonusowe do gry. A my lecimy z tym i zobaczymy, ile my z tego otrzymamy. Czy to się w ogóle opłaci? No niestety nie. <laughs> Z tego co zauważyłem, nie złapaliśmy żadnych dodatkowych symboli, takich jak ekstra spiny lub więcej rybaków lub więcej ryb. Czegoś takiego nie otrzymaliśmy, ale mamy od razu rybaka. Okej, no nieźle. Niezły początek i znowu jest ten pan. Mamy 36 zł. Okej. I zostały nam jeszcze 7 kręceń. Okej, czyli otrzymamy 10 darmowych obrotów następnie. Tak? Super. Mamy jeszcze 10 ekstra obrotów. I zostały nam jeszcze 5 spinów, tak? 4. 4, przepraszam. No i gdzie jest ten pan? Nie ma go. Gdzieś zniknął. No i tu jest. Super, czyli mamy już 127 zł. Teraz będzie... Aha, okej. To był ostatni obrót, ale jeszcze mamy 10 darmowych obrotów. Są teraz x2. Okej. No i tu jest. Super. Ale <laughs> to jeszcze się nie opłaciło. Jak już zauważyliście, bo zapłaciłem 300 zł, a otrzymałem 187. I mamy jeszcze 3 obroty, tak? Aha, tu jest. Tu jest ten pan. No, znowu jest Big Win, okej. No dawaj, być może jeszcze złapiemy tego pana. No nie ma go, kurczę, no. I ostatni obrót, być może teraz się pojawi ten pan rybak. Jest! Okej, otrzymamy darmowe ekstra spiny, przepraszam, przepraszam. <laughs> Okej, ale mamy jeszcze ekstra, patrzcie, mamy ekstra 10 darmowych obrotów, ale teraz będzie x3. No i lecimy.
Kurczę, no teraz zaczyna się prawdziwa gra. Patrzcie, teraz będzie X3. Znowu jest Big Win, 138 zł. O, co się dzieje, patrzcie. Kurczę, ile to będzie teraz? Prawie 300, tak? 243. Okej. Okej, no to mi się podoba, to mi się podoba. Taka inwestycja była w porządku, patrzcie. Ile już mam. Jak myślicie? Otrzymamy jeszcze dwa rybaku? Bo jeżeli otrzymamy, to będzie 10 obrotów jeszcze x10. Mamy jeszcze... Super. Okej. Mamy jeszcze złapać jednego rybaka i wtedy otrzymamy jeszcze 10 obrotów, tylko teraz będą te obroty x10. No dawaj, że gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Proszę cię, pokaż się. No super, mamy jeszcze 10 obrotów ekstra. Kurczę, kocham tą grę. A ja przypominam, że link macie w opisie. Polecam również w tą grę zagrać. I mam 10 darmowych obrotów i są teraz x10. Kurczę, no nie wierzę w to, patrzcie. Co teraz będzie? Teraz będzie ile? 360 zł, kurczę! Mamy już w sumie 1226 zł, a zapłaciliśmy 300 zł, czyli mamy na plusie 900. Patrzcie, teraz będzie x 10 660 zł. Uff, i zostało nam jeszcze 5 obrotów. Ciekawe, ile w sumie wygramy? 60 zł, ok, w porządku. 3 obroty zostało nam jeszcze. Ale tego pana nie ma niestety. I ostatni obrót. Ciekawe, co on nam przyniesie. Niestety nic. Kurczę, nie wierzę w to. Wiecie co? Dzisiaj byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę, a ja przypominam, że link macie w opisie. Dziękuję wszystkim, na razie, cześć, pa!